Dzisiaj jest tutaj cicho i spokojnie. Razem z młodzieżą kończymy tworzyć ostatnie palmy. Ale już dwudziestego dziewiątego marca to miejsce stanie się sercem i centrum Polski. Ten uroczy, piękny kościółek zapełni się tysiącami wiernych z całej Polski, którzy nie tylko przyjadą do Łysych świętować, ale i podziwiać nasze piękne palmy. Mnie na pewno nie zabraknie. Mam nadzieję, że Ciebie również. Serdecznie zapraszam. Ewa Mielnicka, rodowita kurpianka, Miss Polski dwa tysiące czternaście.
Na Kurpiach powiadają, że wysokie palmy zapewnią długie życie, dorodne dzieci i urodzaj w polu. A mówi się, że Łyse od zawsze słynęły z najpiękniejszych palm. To też nic dziwnego, że na Palmową Niedzielę do tej gościnnej kurpiowskiej miejscowości przyjeżdżają goście z całej Polski.
Nasze palmy są najpiękniejsze. Zapraszam na Kurpie w niedzielę palmową do Łysych.